Sebastian Chabiniak, do usłyszenia, pozdrawiamy.
Hubert Urbański, witam Państwa w Milionerach. W Polsacie. Już dziś każdy może spróbować sił w naszej grze. Teraz na ten fotel można trafić prosto z castingu. Szczegóły na stronie milionerzy polsat kropka p l.
Sponsorem programu jest Orlen, partner polskiego sportu.
Sponsorem programu jest operator sieci Plus. Z polską siatkówką od dwudziestu siedmiu lat.
Magdalena Jurczyk. Meczowa.
Mówiła, że nie chce mi tego pokazać? To dziwne.
Tak. Mhm. Mm. Pa! Biegnij na wyprzedaż do sklepów i na ikea kropka p l. IKEA. Lepiej pomyślany dom.
Orlen prezentuje epickie weekendy.
A, z aplikacją to będzie dwadzieścia pięć groszy taniej na litrze. Chyba że to będzie czterdzieści groszy taniej.
Zrób zakupy na stacji za minimum pięć złotych i tankuj czterdzieści groszy taniej z aplikacją Orlen Witaj. Orlen.
W teorii, kupując farby musisz wiedzieć, beżowa czy szara. Ale w praktyce też wiedzieć, plamoodporna czy nie. W Castoramie pomożemy Ci wybrać. Na przykład farbę kolorową Dulux lub lamelę na filcu w supercenie. Castorama. Razem najlepiej.
Odwiedzają nas klienci z całej Polski, oczywiście dzięki Otomoto, bo głównie z tego źródła mamy klientów. Gdzieś z tyłu głowy wiem, że to na końcu będzie ten moment wyjątkowy, wyjątkowy czas. Słuchaj, kilkanaście lat temu był u nas klient ze swoim wnukiem, odbierali nową Toyotę u nas w firmie Toyota do Bydgoskiej. Ten chłopiec, Antek, pracuje dzisiaj z nami. Dba o to, żeby ci klienci czuli się tak magicznie, spełniając swoje marzenia, jak oni właśnie wtedy. Dla klienta to jest zawsze święto.
Nagły ostry ból znów pokrzyżował ci plany? Zawsze pojawia się w najmniej oczekiwanym momencie. Zaskakuje akurat wtedy, gdy inni najbardziej cię potrzebują. Weź Dexak, pierwszy w Polsce deksketoprofen, który trafia w źródło problemu i przynosi szybką ulgę w ostrym bólu. Nie pozwól, by ból cię ograniczał. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Nagły ostry ból? Dexak.
Roszpunko, twój crush przybył!
Poczekaj, najdroższy, rozpuszczę tylko włosy.
O, a, za krótkie o włos!
W takim razie musisz poczekać, aż trochę podrosną.
Co? Żebym wcześniej nie wyłysiał?
Oj tam, nic nie trwa wiecznie.
Lepiej napij się Red Bulla.
No tak, bo doda mi skrzydeł.
Tak, ale oprócz ciała ożywia też umysł, więc ruchy na dół i otwórz te królewskie drzwi.
Każdy twój ruch ma znaczenie. Zawsze wybierasz to, co najlepsze dla ciebie. I to, co pewne. Dlatego na stawy sięgasz po Artresan Effect. Artresan Effect to nie tylko kolagen. Zawiera też Apreflex, dzięki czemu zwiększa elastyczność stawów i daje pierwsze efekty już po siedmiu dniach. Sięgaj po więcej niż tylko kolagen. Artresan Effect. Twój ruch.
Ibuprom Max Sprint uderza w ból ze swoją maksymalną szybkością.
A kiedy ból mnie nie ogranicza, lecę robić swoje.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Uporczywy kamień, a także zacieki i osad powstają nie wiadomo kiedy. Ale za to dokładnie wiadomo, czym je skutecznie usunąć. Cillit Bang Expert ze specjalnie dobranymi składnikami w postaci aktywnej piany działa natychmiast. Usuwa sto procent kamienia i uporczywe zabrudzenia.
Tłuste zabrudzenia w kuchni powstają.
O tak.
Ale Cillit Bang Expert usuwa sto procent zaschniętego tłuszczu.
I dezynfekuje.
Cillit Bang Expert. Bank i po brudzie.
Gdy jelita wysyłają ci S O S, nie zagłuszaj ich. To może być sygnał, że potrzebują odżywienia. Ja swoim pacjentom polecam Debutir Forte. Zobacz.
Debutir Forte to innowacyjny maślan sodu, który uwalnia się na całej długości przewodu pokarmowego z przewagą w jelicie grubym, gdzie jest najbardziej potrzebny.
Debutir Forte to odżywienie i wsparcie jelit. Na długo.
Teraz dostępny także w wersji Max, aż pięćset miligramów maślanu sodu w jednej kapsułce.
Brud i kamień zalega ci w pralce? Pokażę ci sztuczkę. Trochę octu.
Kwasek cytrynowy.
Wlej do bębna.
Aluminiowa kulka.
Do przegródki.
Zobaczycie, będzie pięknie pachnieć.
Słyszymy różne porady, jak dbać o naszą pralkę. Jednak to Calgon dzięki sile cztery w jednym jest idealnym rozwiązaniem. Sprawdźmy, co dzieje się w pralce, gdy używamy octu lub Calgonu. Z końcem cyklu ocet usunął tylko trochę kamienia, tymczasem Calgon zapobiegł mu nawet do dziewięćdziesięciu pięciu procent. Dodawaj Calgon do każdego prania. Kompleksowa ochrona twojej pralki.
Muszę życie każdej pralki to Calgon. Kaufland jest fresh, fresh w Kauflandzie. Witaminowa jest moc. Kaufland jest fresh, fresh.
W Kauflandzie tu świeża lada jest top.
Laur klienta w kategoriach owoce i warzywa oraz lada. Od poniedziałku do środy papryka czerwona tylko sześć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram, a świeża ćwiartka z kurczaka z lady jedynie pięć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Te urocze stworzenia to słodziaki plamiste. Cechują je plamy ubraniowe, których przybywa z mijającym dniem. Wraz z zachodem słońca zaczyna się ich usuwanie. Jedni je namaczają i szorują, inni używają żelu Vanish. Nowy żel ma aż o pięćdziesiąt procent więcej aktywnego tlenu. Dodany do prania usuwa nawet tłuste plamy w krótkim cyklu, czego sam środek do prania nie potrafi. I tak kolejny dzień rozpoczyna się od czystych ubrań. Zaufaj Vanish, zapomnij o plamach.
Sponsorem programu jest operator sieci Plus. Z polską siatkówką od dwudziestu siedmiu lat.
Sponsorem programu jest Orlen, partner polskiego sportu.
I witamy ponownie z łódzkiej Atlas Areny, ze studia poprzedzającego brąz- mecz o brązowy medal Ligi Narodów Siatkarek Polska kontra Japonia. Z nami Joanna Podoba-Malicka, Milena Sadurek, Jakub Bednaruk i przenosimy się do naszych komentatorów Joanny Kaczor-Bednarskiej, Marka Magiery. Takie pytanie, jakie wnioski wysuwacie też przed tym spotkaniem, bo skomentowaliście wszystkie dotychczas Joanna Kaczor-Bednarska i Marek Magiera.
Czas na ostatnie rozstrzygnięcie rozgrywanego w Łodzi turnieju finałowego Ligi Narodów Siatkarek. Początek finału dzisiaj o dziewiętnastej czterdzieści pięć w Polsat Sport jeden. Początek studia o osiemnastej.
Sponsorem programu jest operator sieci Plus. Z polską siatkówką od dwudziestu siedmiu lat.
Sponsorem programu jest Orlen, partner polskiego sportu.
Nagły ostry ból znów pokrzyżował ci plany? Zawsze pojawia się w najmniej oczekiwanym momencie. Zaskakuje akurat wtedy, gdy inni najbardziej cię potrzebują. Weź Dexak, pierwszy w Polsce deksketoprofen, który trafia w źródło problemu i przynosi szybką ulgę w ostrym bólu. Nie pozwól, by ból cię ograniczał. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Nagły ostry ból? Dexak.
Moja kawa? Zawsze w pośpiechu.
Ale jak sobie nasypię, zaleję, doleję, to mi się ten pośpiech rozpuszcza. A jaka jest twoja, moja kawa?
Latem wszystkie hity zaczynają się w S C.
Wciąż przed sobą mam swój najlepszy czas.
It's new, new music summer.
Codziennie nowa muzyka.
Radio S K.
Uporczywy kamień, a także zacieki i osad powstają nie wiadomo kiedy. Ale za to dokładnie wiadomo, czym je skutecznie usunąć. Cillit Bang Expert ze specjalnie dobranymi składnikami w postaci aktywnej piany działa natychmiast. Usuwa sto procent kamienia i uporczywe zabrudzenia.
Tłuste zabrudzenia w kuchni powstają.
Ot tak.
Ale Cillit Bang Expert usuwa sto procent zaschniętego tłuszczu.
I dezynfekuje.
Cillit Bang Expert. Bank. I po brudzie.
Ojej, znowu jazda autem? Ja nie chcę.
Będzie dobrze. Mam dla was Lokomotiv.
Ale super! Nie boję się zakrętów, gór, ani ostrego hamowania.
Lokomotiv to prosty sposób
na prostą podróż.
Z dobrym samopoczuciem. Pastylki do ssania, suplementy diety drażetki, syrop już dla trzylatków. Teraz nowość, Lokomotiv Krople.
Lokomotiv. Niezastąpiony w czasie podróży.
A teraz melatonina Lekam w dużym opakowaniu.
Oszczędzasz nawet do czterdziestu procent. Melatonina Lekam. Do wyspanych świat należy.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Odwiedzają nas klienci z całej Polski, oczywiście dzięki Otomoto, bo głównie z tego źródła mamy klientów. Gdzieś z tyłu głowy wiem, że to na końcu będzie ten moment wyjątkowy, wyjątkowy czas. Słuchaj, kilkanaście lat temu był u nas klient ze swoim wnukiem, odbierali nową Toyotę u nas w firmie Toyota do Bydgoskiej. Ten chłopiec, Antek, pracuje dzisiaj z nami. Dba o to, żeby ci klienci czuli się tak magicznie, spełniając swoje marzenia, jak oni właśnie wtedy. Dla klienta to jest zawsze święto.
Każdy twój ruch ma znaczenie. Zawsze wybierasz to, co najlepsze dla ciebie. I to, co pewne. Dlatego na stawy sięgasz po Artresan Effect. Artresan Effect to nie tylko kolagen. Zawiera też Apreflex, dzięki czemu zwiększa elastyczność stawów i daje pierwsze efekty już po siedmiu dniach. Sięgaj po więcej niż tylko kolagen. Artresan Effect. Twój ruch.
Zmiany alergiczne, atopowe zapalenie skóry, ukąszenie owadów. Sięgnij po Maxicortan. Silny lek z maksymalną dawką hydrokortyzonu. Maxicortan szybko łagodzi pieczenie, swędzenie oraz likwiduje zaczerwienienie i wypryski na skórze.
Maxicortan. Jedno rozwiązanie na różne dolegliwości.
Maxicortan. Numer jeden na problemy skórne. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Te urocze stworzenia to słodziaki plamiste. Cechują je plamy ubraniowe, których przybywa z mijającym dniem.
Wraz z zachodem słońca zaczyna się ich usuwanie. Jedni je namaczają i szorują, inni używają żelu Vanish. Nowy żel ma aż o pięćdziesiąt procent więcej aktywnego tlenu. Dodany do prania usuwa nawet tłuste plamy w krótkim cyklu, czego sam środek do prania nie potrafi. I tak kolejny dzień rozpoczyna się od czystych ubrań. Zaufaj Vanish, zapomnij o plamach.
Dobrze, dobrze! Jedziemy z nimi!
Dawaj panowie, ostatni, jedziemy!
No ja to bym noża wystawił.
Bednorza? Dawaj, Będzik, wchodzisz.
Dawaj, let's go. To tak można?
Z nami można, bo to ty wybierasz swój skład. Dwie wybrane usługi za jedyne osiemdziesiąt złotych miesięcznie po rabatach. Nowa oferta, jasne zasady.
Oczko mu się odlepiło temu autu.
To się zatenteguje.
Misiu, pakiet O C w Unika ma naprawę na miejscu i dobrą cenę. Dobry pakiet O C w Unika.
Daj głośniej ten R M F!
R M F F M. Najlepsza muzyka.
Twój dom jest pełen życia, nawet gdy ciebie nie ma. Na szczęście podłoga Arbiton zniesie wiele. Dobra podłoga. Mocna podłoga. Panele winylowe Arbiton.
Muszę zmienić telefon.
Na wakacje? Musisz zmienić telefon.
Temperatura rośnie, a ceny spadają. Teraz w Plusie smartfony Realme nawet tysiąc złotych taniej. Plus.
Mocny, mocny, mocny start! Od poniedziałku do środy w Kauflandzie mleko łaciate trzy i dwie dziesiąte procent, kup trzy opakowania z Kaufland Card, a trzy dostaniesz gratis. A nektarynki siedem dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Sponsorem programu jest Orlen, partner polskiego sportu.
Sponsorem programu jest operator sieci Plus. Z polską siatkówką od dwudziestu siedmiu lat.
Że podobnie jak i wczoraj. Będziemy tutaj w komplecie.
Sponsorem programu był operator sieci Plus. Z polską siatkówką od dwudziestu siedmiu lat.
Sponsorem programu był Orlen, partner polskiego sportu.
Wiedziałem, że pobyt w szpitalu i operacja to nie bajka, ale nie wiedziałem, że NutriDrink Protein może być dla mnie.
To największa ilość białka, witaminy i minerały w najmniejszej objętości. Odżywia, przez co wzmacnia przed, w trakcie i po szpitalu. Numer jeden w rekomendacji lekarzy.
Jodła. Myślicie, że wiedzą, że to my dbamy o wodę?
Im więcej drzew, tym więcej wody w naturze. Dlatego Żywiec Zdrój posadził już osiem milionów drzew i posadzi w tym roku kolejny milion. Żywiec Zdrój. Po stronie natury.
Prawdziwi przyjaciele dzielą się wszystkim, bo razem wszystko jest o wiele bardziej zabawne. Jak Kinder Joy z figurkami Super Mario i genialnymi gadżetami. Bo razem jest najlepiej. Super zabawa z Kinder Joy.
Promocja na farby trwa.
cztery za trzy na farby ścienne i środki do drewna. W klubie kupujesz cztery, a płacisz jak za trzy.
Póki promocja trwa.
Biegnij na wyprzedaż do sklepów i na ikea kropka p l. IKEA. Lepiej pomyślany dom.
Tik-tak. Weź to na świeżo. Sięgnij po delikatną świeżość i unikalny smak, który nakręca twoją pozytywność. Tik-tak. Na świeżo. Na pozytywnie.
Wyjątkowy smak czekolady Kinder znajdziesz teraz w nowych lodach Kinder Chocolate. Kremowo-mleczne lody otulone przepysznym smakiem Kinder. Nowe lody Kinder Chocolate. Ich małe, wielkie lody.
Sponsorem programu jest Orlen, partner polskiego sportu.
Sponsorem programu jest operator sieci Plus. Z polską siatkówką od dwudziestu siedmiu lat. Sponsorem programu był operator sieci Plus. Z polską siatkówką od dwudziestu siedmiu lat.
Sponsorem programu był Orlen, partner polskiego sportu.
Co ty wyblubujesz?
Ała! Co to było?
Polacy znowu naparzają w siatkówkę i któryś z nich musiał wypić Red Bulla.
Red Bull doda ci skrzydeł.
Dobrze, dobrze! Jedziemy z nimi!
Dawaj, panowie, ostatni, jedziemy!
No ja to Bednorza wystawił.
Bednorza? Dawaj, Będzik, wchodzisz.
Dawaj, let's go.
To tak można?
Z nami można, bo to ty wybierasz swój skład. Dwie wybrane usługi za jedyne osiemdziesiąt złotych miesięcznie po rabatach. Nowa oferta, jasne zasady.
Ser, chusteczki, owoce, warzywa, pieluszki, a i za pół godziny będzie...
przekąski, baterie, Mamusia.
Na luziku.
Zakupy robię tu.
Od poniedziałku z kuponem Lidl Plus. Mleko U H T trzy przecinek dwa procent z polskiej mleczarni Mlekowita złoty osiemdziesiąt dziewięć za opakowanie przy zakupie sześciu. Ćwiartki polskiego kurczaka rzeźnik X X L cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram, a Pepsi dwa i pół litra tylko siedem dziewięćdziesiąt dziewięć za butelkę przy zakupie dwóch sztuka.
Zakupy robię w Lidlu.
Prawdziwi przyjaciele dzielą się wszystkim, bo razem wszystko jest o wiele bardziej zabawne. Jak Kinder Joy z figurkami Super Mario i genialnymi gadżetami. Bo razem jest najlepiej. Super zabawa z Kinder Joy.
Już się zaczyna.
On się nie przesunie.
Mecz też nie.
Dobrze, że go mamy.
Czesia?
<laughs> Nie, światłowód.
Nieważne gdzie. Ważne, że zawsze coś ciekawego leci światłowodem Plusa. Plus.
Czesio!
Moja siostra ma wizję. Zmienić pokój na taki, żeby miał jej vibe. Kolor roku? Odhaczony. Szafka na ważne rzeczy? Mamy to. Lustro, ale takie mega. Jest. Bo czego się nie robi z miłości? Siostry do trendów i do robienia tych no selfie. Leroy Merlin. Z miłości do domu.
I create moments that I share with others, with the sparkling lightness of summer. At night, I reach for the depth of taste, which stays with me for a long time. Kinga to mój wybór.
A więc chcesz wziąć udział w loterii w apce Maka i grać o frytki ze złota o wartości pół miliona i miliony innych nagród? Kup ofertę z frytkami w mojej M-okazję i sprawdź, czy wygrałeś. Szczegóły w regulaminie.
Y qué bueno volar, y qué bueno vivir.
Chrupiący wafelek wypełniony delikatnym orzechowym kremem i oblany aksamitną mleczną czekoladą. Kinder Bueno. Spraw, by chwila była bueno.
Kategoria telekomunikacja. Rozpoczynam licytację i słucham Państwa.
Zieloni tysiąc.
Żółci cztery tysiące pięćset.
Niebiescy osiem siedemset.
Mistrzowie milion! Mistrzowie milion! I to chyba zamyka licytację. Plusz daje aż milion gigabajtów w ofercie na kartę. Teraz w Plusz masz milion gigabajtów w ofercie na kartę.
Sponsorem programu jest Orlen, partner polskiego sportu.
Sponsorem programu jest operator sieci Plus. Z polską siatkówką od dwudziestu siedmiu lat.
Thanks, coach. Darska.
Marek Magiera, a Stefano